Hej, siema, witam serdecznie. Jakiś czas temu w sklepie premium pojawiła się maszynka S H P T K za całe sto dwanaście złotych, także uważam, że oferta całkiem fajna, całkiem korzystna i uważam, że warto nagrać w tym czołgu, ponieważ zarobki na nim są naprawdę wspaniałe. E, czy na randomie, czy na Onslaught Light, ponieważ na Onslaught Light ma bardzo mocnego perka, e, także pod zarabianie samych kredytów naprawdę e, maszynka potężna. Zastanawiam się, czy nie dać właśnie więcej haków, tak czternaście. Myślę, że czasami byłoby można nawet do dwudziestu używać e, na jakiś taki lżejszy matchmaking. I może pokażę wam moduły jeszcze, jakie ja używam właśnie na ten czołg, ponieważ mamy tutaj dosyłacz, e, mamy na to turbo i małe obracanie, a ponadto wrzuciłem do tego optykę, cicho układ i dosyłacz na jakieś takie bardziej otwarte mapy, e, gdzie będę musiał spotować, ponieważ dzięki temu mamy full zasięg widzenia, także w niektórych momentach naprawdę jak nie ma lightów albo coś takiego, albo są mapy, gdzie lighty nie pograją, e, to naprawdę może to oddać. I co? I myślę, że puściłem sobie bonus osobisty, e, ile się zbite w komorze, wybierzemy jeszcze jakieś mapy. Uważam, że piaski i procha akurat po ten czołg bardzo fajne mapy. I co by było można tutaj wyrzucić? Na pewno przełęcz, nie lubię pinien- e, przełęczy, przełęcz jest obrzydliwa. I myślę, że Pilzno, Pilzno też na takie czołgi papierowe raczej nie jest fajną mapą, także lecimy z pierwszą. I powiem wam, że mapkę dało, no szczerze ciężko. Trudną bardzo mapę pod ten czołg. Lotnisko też jest właśnie jedną z takich tunelowych map, gdzie nie ma zbytnio możliwości ani na przejechanie nigdzie, ani na złapanie jakiegoś takiego darm- darmowego damage'u, zwłaszcza papierowym czołgiem, ponieważ no, na H T ki całkiem polubiłem tą mapę. Ale tutaj no muszę przyznać, że będziemy musieli pokombinować. Zastanawiam się, czy nie pojechać i tak e, na środek, może później stamtąd przerotuję, coś pokombinuję. Także na początku e, bardzo lubię ten zestaw z turbo, gdzieś by dojeżdżać szybciej na pozycję i obracanie też jest fajne. E, Ze względu na to, że ta wieża rzeczywiście jakkolwiek się obraca, nie, nie jest to takie mułowate, e, więc to też ba- bardzo, bardzo fajna opcja. Właśnie pociśniemy sobie gdzieś tutaj na mida. Mm, mo- możecie mi napisać w komentarzach, bo w sumie e, zmien- zmieniłem sobie ostatnio czułość na myszce, e, po, ponieważ też właśnie przy, przygotowuję się pod nową podkładkę i pod nową myszkę, ponieważ ją zamówiłem. Także gdybyście byli zainteresowani, co kupię, to wam mogę nawet jakiś opening zrobić z tej myszki, jak ona przyjdzie. E, także możecie napisać w komentarzach. E, waży trzydzieści cztery gramy, także dosyć, dosyć lekka, e, więc będzie testowane. I co? Ja zawsze sobie lubię tutaj zacząć właśnie takim czołgiem. Jest całkiem spoko, ponieważ czasami ktoś mida wychyli, czasami ktoś spółki błąd popełni. E, różnie bywa. W tym przypadku jest tutaj pusto. Niestety jest pusto. E, także będziemy musieli sobie jakoś pokombinować tak bardziej. Jakoś może objechać albo coś takiego wykombinować. Nie wiem, nie wiem. E, light gra lewo. E, czy, co, czy cokolwiek będzie na midzie? Nie mam pojęcia szczerze. <laughs> Może coś będzie na bazie. Akurat w tym przypadku do spotowania bazy przydałaby się optyka, ale wiecie, e, nie wiecie do końca, w którym miejscu się znajdziecie w trakcie bitwy w takim mid-game'ie. Także to jest ogólnie gra, gdzie raczej będziemy sobie czekać.
Nadając po prostu, aż ktoś błąd popełni. Czasami ludzie tutaj środkiem wjeżdżają i ja sam tak robię. Także szczerze, na razie takie badanie terenu i myślę, że możemy coś o tym tutaj pomyśleć i tak sobie pogadać o taktykach właśnie na tą mapę. No, wjazd midem bardzo oczywisty, tak, także byłem wcelowany na to. E, także daliśmy sobie pestunię. Zastanawiam się tak właśnie, czy z mida bym mógł na to jeszcze wychylać później. Nie wiem, ale może. Może, może. Z jakimś haeczkiem takim potężnym, gdybym tutaj bombę dał, to, to byłoby bardzo miło. Heka nie dam, bez od przodu, ale myślę, że stąd bez spota wychylę. E, trzeba uważać, jak, jak stąd wychylacie, bo można z bazy dostać pestunię. E, czasami jak ktoś gra na midzie na środku, to też nie wychylicie z tej pozycji. Także dwie darmowe w Panterę już jest bardzo, bardzo fajnie. Darmowy damage bez, bez straty H P. Mhm. T Z przeratowała. To jest interesujące, że on e, oddał całą tą flankę. Ciekawe, ciekawe, bar-, bardzo nietypowe. Myślicie, że jak jeszcze raz wychylę na Panterę, to mi odda? Wątpię. czterysta trzydzieści na dwa. Zastanawiam się, czy nawet hitów nie załadować na to, ale dobra, już trudno się mówi. Kusi mnie troszkę, by tym środkiem jechać, by ostrzelić tą Panterę, zająć sobie środek, zagrać na Mausa. O, ja już jestem. Yy, panterka w garażu, a S H P T K na półce. O ty, Łganie. Hm. Dostał za to całe szczęście. Chciałem wjechać tym środkiem i jest ten mausik, którego można pofarmić. O, Charioter. Na szczęście mi nie dał, odbił się jakimś cudem. I akurat ten mouse jest taką krówką, którą na, nawet by mógł przebijać, szczerze, w tej bitwie. Chciałem dać tamtego, by go dobić, ponieważ, wiecie, jest jedna lufa do farmienia teraz, a nie dwie. Nie ma dwóch kątów różnych, e, które, które mnie będą mogły trzymać w jakiś tam sposób. Przełącz się na hita, akurat e, S H P T K jest bardzo mocnym czołgiem na ósmym tierze, e, ponieważ ta penetracja, no trzysta trzydzieści to jest bardzo dużo. Akurat miałem hity, więc tego isa też sfarmiłem, ale Mausa tym czołgiem jak najbardziej można przebijać. E, po policzkach często penetrację losuje e, i że ty bierzesz miksem po mnie do środka, to też jest ciekawe. Interesujące. Za free, no i ma garaż za to. Na sto procent, że ma garaż. Nie widzi go typ nie. A sądziłem, że mnie uratuje. Najgorzej. Gdybym przebił ten jeden pocisk, to na pewno bym to przeżył. Ale dwa tysiące. Zapomniałem bonus odpalić, także odpalę jeszcze bonus osobisty i zobaczymy, jak na tym zarobię. Ponieważ pociski są w miarę drogie, ale przez to, że w większości bitew może strzelać z haków, to naprawdę daje to radę. Także tutaj bitwa się już kończy. Przejdziemy do podsumowania tej, tej właśnie gry. Taka to była giera. Wynik nie jakiś świetny, ale zarobiłem z tego dwieście tysięcy, ale to chyba ze względu na, na to, że jakaś misja, tak. Misja na sześćset, na sześćdziesiąt pięć tysięcy plus tutaj misja na czterysta. O, to sporo zarobiłem. Nie no, To jest taki sam czysty zarobek sobie byłby całkiem niezły. Musicie pamiętać, że gram właśnie i na dużych zestawach, i na racjach, także gdy, gdyby się nie używali, to na pewno te czterdzieści tysięcy więcej by wpadło, także leci, lecimy z kolejną bitwą. Mm, I mamy tutaj linię Zygfrieda. To też fajna mapa, ciekawa i interesująca mapka na pewno, e, to muszę przyznać, ale raczej niekoniecznie na, ta, na takie papierowe czołgi. Nie lubię tej mapy na papierowe czołgi, ogólnie na H T jest świetna, bardzo, bardzo fajnie. Na jakieś magazynki wam pokazywałem zresztą już sztuczki, jak tutaj zagrać, zrobić sobie przestrzał, gdzieś tam opening, dar-, darmowe pechy na krosie. Można. E, tutaj zastanawiam się szczerze, jakbym chciał zagrać. O tyle dobrze, że nie rzuciło na dziesiątki, rzuciło na dziewiątki, więc nie ma tragedii. Choć, chociaż i tak jestem zdziwiony, nie? Że dwa razy niekorzystny matchmaking, dwa razy niekorzystna mapa, to to e, duży niefart. I co? I polecimy sobie jaki przestrzał. Tam w light damy pestunie dwie. Mm, coś z tego pokombinujemy. Także przestrzał. My, y, na pewno z heków można walić takie lighty. Ogólnie tak naprawdę każdego meda z heka jesteście w stanie przebić gdzieś tam od boku, czy nawet po dolnej płycie bardzo często. Taki pro, Progetto czy Buras to, to, to są bardzo łakome kąski akurat, dlatego T D K i co my tutaj kombinujemy? Powiem wam, że odkąd zmieniłem tą czułość, to naprawdę ten celownik też tak bardzo, bardzo płynnie chodzi, to tak smooth to chodzi yy, i naprawdę aż przyjemnie się celuje yy, od tego czasu. Tak testuję już chyba drugi, trzeci, yy, drugi albo trzeci dzień i naprawdę jestem pod sporym wrażeniem, jak te tysiąc sześćset D P I fajnie chodzi. Muszę przyznać, że z Valoranta troszkę zgapiłem, <laughs> no jak tam ludzie chwalą sobie. Także może tutaj dam jakąś jeszcze pestunię lighta, a dlaczego nie? Ale dobrze ta bitwa się układa, ponieważ moja drużyna puszuje zerówę, znaczy nie zerówę, tylko zielone, linię jeden w tym przypadku, więc jest bardzo, bardzo git. E, ta B Z ja nie wiem, czy nie popełniła błędu, tak szczerze. No, tak delikatnie, ale heka mu nie dam. Straczki. E, pytanie, czy strakiem nie siadł straczkiem, ale mam heka jeszcze. O nie! Myślałem, że on chciał uciec, a on się obrócił na mnie. Nie. <laughs> Nie. Ulewa się po mnie. Zostaw mnie. O, ale ulew poszedł tutaj. Póki co, co to było w ogóle? Dobra. Jest jeszcze w miarę okej. Zrobimy z tego wynik. Na one się gra e, bardziej z głową i wyniki przy, przychodzą same, także luzik arbuzik. Ważne, by, ży-, by żyć do końca w bitwach. To jest podstawa na pewno. Także dajemy sobie pestunie jedna, druga, trzecia. E, tego jeszcze możemy przefarmić. Całe szczęście. I za chwilę będziemy mogli się na miasto przestawić. On puszuje, tak? Puszuje. Hm. Ciekawe, czy będę miał przestrzał. No, on by naprawdę znacznie wyżej musiał podjechać, by złapać jakikolwiek kąt na to. Także chyba zagramy na E jeden na razie, co? Ona sama coś strzela? Nie no, spójrzcie, że te działko jest akurat mega przyjemne. Ten C S nowy jeszcze wyjeżdża. Temu też dałem pestunie.
Mm, jeszcze Defender. Dobra. No. Gdybym miał teraz całe te H P, to naprawdę by była ta, taka sielanka tutaj. W tej bitwie, ponieważ dużo mapy się otworzyło, mo można gdzieś podjechać, yy, objechać, zająć crossa jakiegoś, a ja nie mam H P. <laughs> Ajaja, karamba. Ja już myślałem, że on we mnie strzela, szczerze. Na zielono była dolna płyta. To jest dwieście siedemdziesiąt penetracji na, na podstawie, więc naprawdę dużo, szczerze. To, to jest ogólnie taki czołg, że jak nie chcecie strzelać z golda, nie, nie, tracić, nie tracić tych kredytów, to naprawdę e, z samych apeków i heków można sobie na spokojnie poradzić. Na Char Futura akurat heki są całkiem dobre. E, całkiem dobra opcja. czterysta dziewięćdziesiąt, ale bomba. Ten, ten dupcią jeszcze. Także kolejna plomba. trzy i pół tysiąca. Fajnie, co? E, Kobra mu da chyba, klipa. Trzeciej osoby tutaj strzelimy jeszcze. On nie ma pewnie pocisku. O, może jeszcze jedną zdążę, nie zdążyłem. cztery K. E, także <laughs> mimo tutaj mojego takiego małego misplayu, e, który zrobiłem właśnie, e, czyli wyjechałem pod B Z, którą już wcześniej delikatnie wkurzyłem, więc musiał się obrócić na mnie, ale jakoś tak się spodziewałem, że on pojechał do przodu. On pojechał delikatnie do przodu i się wycofał. Ach, szkoda, ale mimo tego cztery i pół tysiąca, także jest, jest dobrze, jest bardzo dobrze. Ten zestawik do takiego zajmowania mapy, do jeżdżenia gdzieś jest świetny. E, tylko chciałbym wam pokazać jeszcze ten drugi, gdzie rzeczywiście ten cichy układ się przydaje. E, W T K chyba wyrzuciło. Okej, ciekawe, interesujące. Więc jest nieźle. Tutaj pewnie też będzie zarobek e, około dwustu tysięcy, więc też fajnie, bardzo fajnie. I to jest właśnie ten problem, że Wargaming ponerfił te e, zarobki, nie ma już drużynówek, gdzie tak fajnie było można zarabiać. E, a na przykład w tym Onslaughcie Light jest bardzo duży problem z zarobkami, ponieważ tam były większe i mimo, że jak, jak wygrywacie, to może i są spore, ale jak przegrywacie, to jest dziesięć procent e, tylko z tej, wiecie, sumy, którą powinniście zarobić na przykład na wygrane, więc naprawdę mało. Gdyby zrobił pięćdziesiąt, to myślę, że tego Onslaughta Light by grał znacznie, znacznie więcej osób. Zbiję jakąś gwiazdkę razy pięć, macha misję razy pięć. E, także fajnie to wyszło. B Z da jedną peskę i tak jest w połowie tabeli. Świetny, świetny też czołg, naprawdę uwielbiam. Zużyłem tylko e, chyba zestaw na... Nie, rację tylko, zestaw naprawczego nie zużyłem, nawet ciekawe. I sto siedemdziesiąt sześć tysięcy. Także jak na to, że nie mam bonusu klanowego i nie puściłem bonusu na sto procent, to jest całkiem nieźle. I zagramy sobie jeszcze jedną ostatnią bitwę. I kolejna mapa, i kolejna mapa, gdzie nie pokażę wam tego zestawu, <laughs> ponieważ mam turbo obracanie i to jest, myślę, na tą mapę jedyny słuszny. Ani cichy układ, ani optyka się nie przyda. Tak, oczywiście w tej pozycji, na którą ja się kieruję, a kieruję się do miasta na przestrzał, tam da sobie pestunie dwie albo trzy, czasami na przejazdach można połapać czołgi ciężkie, nawet takim papierowym tedekiem, albo papierowym jakimś medem, hatekiem też w tą pozycję jadę, także możecie sobie skopiować na wszelki wypadek tutaj.
by mieć po prostu na przyszłość. E, oczywiście może to optyka by się przydała, gdybym grał jakąś zerówkę tam z krzaków i ten cichy układ można tam grać i jak najbardziej z tej górki drzewka sobie powalić jakoś outspotać, starać się outspotać te lighty na optykę. E, dałoby się to zrobić, ale ja nie lubię takiego grania. Zresztą w tej bitwie na lighta nie mam. No to my, myślę, że granie tej zerówy by też było całkiem inteligentną e, tutaj opcją, ale mimo wszystko my, po, my pojedziemy sobie tutaj. E, na tym przestrzale często można złapać, jak krówki albo dołem jadą, albo górą. E, o, właśnie. <laughs> Jest pierwszy giguś. Powoli się szczerze boję. Nie. <laughs> Nie, jeszcze dwa snapy dostałem. Nie dość, że face mi dał, to, to jeszcze tam jakiś indyk bez spota szedł. Nie, nie. To bardzo źle wyszło. Yy, to to był zły przykład jednak. <laughs> Ale zaufajcie mi na słowo, że przestrzały można zrobić z tego znacznie lepsze. Na Indiana nie, nie wiem, czy jakieś właśnie bicie znajdę, ale przekichane no. Przekichane takie coś. Hmm. Nie wiem, czy jest większy ból dystansu w takim razie troszkę. Chociaż ten zamek będą puszować. Może jakoś z górki się nawet ustawię w tym momencie. Hmm. Szczerze, gdyby nie wychylił na face, to prawdopodobnie, w sensie po, po raz drugi, to prawdopodobnie bym nie dostał ani jednej pechy. Eee, więc miałbym tam dwieście za free plus całe H P. I to by było tak je, jeszcze względnie, nie? To, i to by było taki dosyć akceptowalny trade. Czy, czy ja gdzieś tam znajdę jakiś przestrzał ciekawy? Rozumiecie, gdyby stąd był przestrzał miasto, to to by, to, to by było chore. Szczerze. To by było ostro chore. Tutaj dużo jest różnych przestrzałów. Ja wiem, że ludzie tak grają, że ludzie kampią na T D kach. I to nie jest takie głupie zresztą. Mapy są stworzone pod ogólnie e, takie bardziej pasywne granko. Także naprawdę nie dziwię się tym ludziom, czy słabszym, czy lepszym, którzy kampią, bo e, po prostu wyniki często same przychodzą, jak drużyna przeciw, przeciwna chce coś zrobić, cokolwiek chce zrobić. E, I ogólnie jestem tak ustawiony, by w razie czego mieć jeszcze przestrzał właśnie na carry. E, to tam jeszcze Skoda jedzie, więc jest nieźle. Dwa sześć trójka. U, interesujący zawodnik. I z apeków, jeśli będzie mi latać, to na spokojnie to można przebiec. S H P T K ogólnie ma dobre działo, e, także no cóż. I Jacek Snajper. Takie życie to jest. <laughs> Gdzieś leci jak z procy, najczym rzu- rzucał ziemniakiem. A nie wiem. No, daliśmy jedną. On powinien dostać co najmniej dwie. W sensie, gdyby poleciał wszystko, to dostałby trzy. Yy, ale no.
Powiedzmy, że nawet gdyby dostał jedną, to, to by było bardzo dobrze. Takie życie. I ogólnie będziemy musieli troszkę pokamić. W sensie, mogę zagrać prawą, bo spójrzcie, co się dzieje na minimapie. To, to jest ważne, żebyście czytali tą minimapę. Jest push, push zerowy, co się tam dzieje, co się kreuje z tego. Jest naprawdę dobrze, ponieważ za chwilę będziemy mogli złapać przestrzał, będziemy mogli złapać przestrzał na Tortoise'a, czy na inne czołgi. Dlatego to akurat musieliśmy hita załadować. Co robi Face? No nie gadajcie, że dostanę kolejną od tego Phase'a. Jaki on jest mocny. Jaki on jest mocny. Widzowie. On jest mocarny. Ajaja. Nie. Już myślę, że garaż będzie z tego. I kolejna bitwa by nie było za łatwo na one-shocie. Na pewno gram zbyt agresywnie tym czołgiem, ale nie może być za łatwo. E, Im mniej mam H P, tym gram lepiej, szczerze. Tym in- jestem zmuszony do jeszcze inteligentniejszego grania, e, by się bardziej wysilić tutaj, by, by bardziej coś pomyśleć, także e, szkoła przetrwania jest grana aktualnie. Następno dobijemy? Raczej niekoniecznie, co? Hmm. Nie wiem, czy nie, nie, będzie, nie będziemy musieli palić wroty gdzieś tam na czerwoną linię. Chciałem jeszcze trzymać tą kalinię, mm, by może nie oddać tej mapy, ale chyba się nie da. Nie ma takiej możliwości, by to wszystko trzymać, także chyba zwijamy stąd. Chyba stąd zwijamy. Da, damy tu też, tu jeszcze jakieś pechy. Ciekawe, czy dostanę spota. No myślę, że dostanę spota, a nie mam go. Więc jest nieźle, ale bitwa tragiczna. W sensie w moim wykonaniu tragiczna, bo to, że e, drużyna przegrywa, to to nie jest w żaden sposób zależne od nas. Także takie życie. A co, coś bym jeszcze chciał postrzelać, szczerze. Czy jest potencjał, by tutaj postrzelać? Tylko pytanie, czy dostanę spota. Dobra, dostałem spota. Nie wiem, czy nawet taką bitwą bym chciał kończyć ten materiał, bo troszkę Dua Lipa się robi, ale nie, chyba będziemy musieli. Zobaczyliście i tak jedną dobrą grę. Uważam, że czołg jest dobry. Może nie aż do takiego agresywnego yy, stylu gry, jakim ja tutaj się właśnie posługuję, jakim wam pokazuję. Nie wiem, czy to jest aż tak dobre. Na pewno mądrzejszą opcją by było to, co wam powiedziałem na samym środku, e, na, na samym środku, e, na samym początku bitwy. Gdy, gdybyście grali tą zerowę i wiecie, użyli tych krzaków, e, by, by jakoś tutaj może pospotować, e, jakoś użytych krzaków i wtedy by wam rzeczywiście ten zestaw z cichym układem i z optyką się bardzo przydał. E, granie tego miasta jest ryzykowne, ale to tak naprawdę to wyszło tylko i wyłącznie z mojego błędu. To wynikło tylko i wyłącznie z mojego błędu, że właśnie dostałem tu pestunię dwie, także całkiem specjalnie analizować tej gry, przejdziemy do podsumowania tego odcinka. Pierwsza porażka na tym odcinku, także będziemy w stanie sobie porównać zarobki i naprawdę nie zrobię nic, ale to ze względu na to, że właśnie zrobiłem bardzo mało i między innymi właśnie Myślę, że tak, do takiego zarabiania na spokojnie by było można grać na gaśnicy, albo po prostu, ta, tak jak was uczyłem tam w niektórych odcinkach, by sobie kupić po prostu te duże zestawy i racje na przecenie za dziesięć tysięcy i nie musiałbym płacić teraz dwadzieścia za każdą sztukę. Na pewno bym więcej za- zarobił yy, w takim przypadku. Szczerze, jak na to, jak, jak zagrałem tragicznie, trzeci damage to i tak jest masakra, jak mój team zagrał, także ja wam bardzo dziękuję. Gdy ktoś się zastanowił nad zakupem tej maszynki, macie odpowiedź. Czasami można zagrać agresywniej, czasami niestety musi defensywnie, jak w tej ostatniej bitwie. Także bardzo wam dziękuję za, za oglądanie. Mam nadzieję, że będziecie mieli dobry dzionek, trzymajcie się.